Witam was wszystkich serdecznie, moi drodzy, Siren z tej strony. Chciałbym was zaprosić na kanał, na którym będę przedstawiał gry, gameplaye i oczywiście moją kolekcję, oczywiście moją kolekcję pokażę teraz obecnie. Więc, moi drodzy, zapraszam. Chciałbym oczywiście zapowiedzieć, że posiadam obecnie konsolę P S trzy, PlayStation trzy, PlayStation cztery i w drodze jest P S P. PlayStation Portable tak zwane, na które czekam, używane, ponieważ nowe jest już trudno dostać, a chciałbym okazję sobie pograć w te starsze gierki. Od razu zapowiadam, że gry na P C ta raczej nie gram, ponieważ nie mam takiego y, ogromnego y, komputera, który by uciągnął dobre gierki, które są obecnie wydawane. E, powiem tak, e, będę przedstawiał gry przede wszystkim na konsolę PlayStation. E, ewentualnie coś na komputer, ale to już naprawdę ewentualnie, bo mam bardzo mało tych tytułów. Powiem tak, jak dobrze naliczyłem, mam koło stu pięćdziesięciu tytułów. Mogę, mogłem coś przeoczyć. Nie, niektórych nie ma obecnie tu, bo są pożyczone, ale wymienię wam, jakie są pożyczone. I kolekcja, powiem tak, składa się z, z różnych gatunków gier, nie tylko jednego gatunku. Moi drodzy, zapraszam. Na początku oczywiście Assassin's Creed. Kto by oczywiście nie znał tej serii. Seria to gra akcji tocząca się w średniowieczu. Wcielamy się Assassina tak zwanego, no do końca nie wiem. Grałem w tą grę, grałem wszystkie części, powiem tak, grałem w jedynkę, ale jedynka mi się najmniej podobała ze wszystkich. Podobała mi się dwójka i, i te dodatki, ta Brotherhood, Revelation i tak dalej. Od razu mówię, że mogę źle wymieniać nazwy, bo nie jestem za dobry z angielskiego. Ale to, to już mniejsza o to. No, wracając do gier. Assassin's Creed, yy, czy Creed, Creed, nieważne. Yy, jest yy, grą przygodową. Jedynka, mówię, najbardziej mi się nie podobała, bo była nudna i monotonna. Powiem tak, każdy ma swój gust.
Bo nienawidzę ludzi z peceta, peceta, bo to tak.
Assassin's Creed dwa. Podobała mi się ta wersja. Niestety mam wersję po angielsku, więc yy, powiem tak, fabuły nie zrozumiałem. Ale to miesza o to. Yy, planuję zdobyć ją po polsku, ale jakoś tak yy, zamierzam się do tego, jak no każdy wie jak co. E, dobrze, Assassin's Creed dwa.
Mamy Assassin Brotherhood. Brotherhood y, to jest kontynuacja y, Assassina dwójki. Y, Wcielamy się w Ezio, który jakiś tam czas temu, nie wiem ile lat już dokładnie, ale podejrzewam, że chyba piętnaście lat po wydarzeniach z dwójki, albo nawet już wcześniej, nie pamiętam naprawdę. Yy, gra, gra akcji, tak, każdy Assassin. Podobał mi się ten Assassin. Assassin Revelation. Yy, cena jeszcze została. Ze względu na to, że ja kupowałem, jeżeli kolekcjonowałem, używane gry kupowałem, ponieważ yy, na nowe yy, nie warto przepłacać, moim zdaniem, takim i większości graczy. Kupuje się nową, no chyba że chcesz najnowszy tytuł, no to wtedy kupujesz i od razu sprzedajesz, na tej zasadzie to jest. No ale używaną to kupujesz za bardzo tanie pieniążki. Ja na trójkę płaciłem najwięcej za grę osiemdziesiąt złotych. Nową kupiłem, pokażę wam jakie, nie będę zdradzał. Także wracając do Assassina, no Assassin Revelation, kontynuacja tak naprawdę Brotherhood. Ja mam edycję polską, nie mam tej edycji, że miałem Assassina jeden w środku i Assassina dwa. Mam tylko tą, ale jest wszystko wyjaśnione, jest ciekawa ta gra i naprawdę polecam. Jak każdą oczywiście serię Assassina. Assassin's Creed trzy. Ta wersja podobała mi się, ale nie aż tak jak tamte części poprzednie. Moim zdaniem tamte części były najlepsze z Assassina. Assassin's Creed trzy. Powiem tak, odbiega bardzo od tematu średniowiecza we, w, w czasach Assassina właśnie tam jedynka chyba w tysiąc sto którymś, a, a dwójka w tysiąc czterysta do tysiąc pięćset chyba osiemset coś, nie pamiętam już do końca. A to się dzieje w latach tysiąc siedemset, no tu jest, nie jest napisane, ale w tysiąc siedemset wojna secesyjna a Ameryce. A Ameryce i mamy bar, y, mamy duży świat, mamy dużo do odblokowania. No, na, nie chcę zdradzać za bardzo, nie chcę spoilerować. Każdy się przekona, y, kim i, i, i z kim będziemy mieć do czynienia i kim kierujemy. Nie będę tego zdradzał, nie spoileruję z reguły.
Niech każdy sam sobie przejdzie.
No, nie każdy sam sobie przejdzie, więc yy, przedstawiam wam Assassina, którego posiadam. Yy, no to przejdźmy dalej.
Czwórka. Assassin's Creed Black Flag. Powiem tak, ta część mi się podobała ze z tych wszystkich nowszych, to ta mi się właśnie podobała. Bo poprzednim, jak powtarzam się, przepraszam bardzo, przeszedłem e, e, tamte e, trzy części, dwójkę, Brotherhood i Revelations. Dobrze, no to Assassin's Creed, powiem tak, jest, e, odbiega no, od tematu tych dwójki i, i trójki. Jest, też się dzieje w Ameryce, ale wcielamy się w pirata. Sterujemy tam statkiem, yy, różne misje, du- bardzo duży świat jest. Yy, przepraszam, że zdradziłem, kim sterujemy, ale nie mogłem się powstrzymać. Tyle powiem. Yy, I także gra jest fajna, yy, warta zakupu. Teraz yy, dostaniecie, jeżeli gracie jeszcze oczywiście na trójce, bo nie wiem, kto jeszcze gra, kto nie. Podejrzewam, że dużo osób, bo są bardzo tanie gry. Tą grę dostaniecie gdzieś za czterdzieści złotych, trzydzieści używaną. Nowa, no to wiadomo, osiemdziesiąt złotych w MediaMarkt, Saturnie i w tych innych sklepach. Dobrze. To jest seria Assassin, mam koniec, bo yy, Assassin Rogue jeszcze nie posiadam. Grałem w to. Yy, powiem tak, jest podobna do Assassin czwórki, ale jest kompletnie inna fabuła i staram się go zdobyć i go przejść, bo miałem go pożyczonego, ale zobaczymy, może, może go wkrótce zdobędę. No to zaczynamy serię Batman. Batman Arkham Asylum. Powiem tak, pierwsza część, nie pamiętam za bardzo z tego wszystkiego, co tam się działo i tak dalej. Wiem, że Batman był. I ta wersja oczywiście nie wyszła po polsku, nie wiem jak na komputery, bo powiem wam, od razu wam mówię, że nie nagrywam gier na komputer. Chyba już się powtarzam. Powiem tak, dobrze. Przepraszam, że się powtórzyłem. Ale cóż, e, Batman, pierwsza część, e, z tych odświeżonych oczywiście, moim zdaniem każda część Batmana mi się podoba. Nie wiem jak wam, moi drodzy, bo niektórzy, yy, niektórzy, niektórzy yy, nie lubią serii Batman, tych komiksów, filmów, a ja lubię oczywiście. Lubię gry przygodowe, gry akcji i tak dalej. Yy, gry akcji, sorry, yy, i, i ten. No, to przejdźmy do następnej. Batman, druga część, Arkham City. Podobało mi się, ze z tych wszystkich trzech mi się podobały wszystkie, ale ta najbardziej. Ta najbardziej z tego względu, że Jak to ja lubię gry polskimi napisami, z dubbingiem i tak dalej. No bo od razu mówię, że z Anglika jestem cienki i niektórymi rzeczami mam problem, ale nie wstydzę się tego, gram już od, mogę wam powiedzieć oczywiście od kiedy gram, od piątego roku życia, zacząłem od Pegasusa, a skończyłem obecnie na czwórce i, i planuję dalej oczywiście. E, także wracając do tematu, Arkham City e, był otwartym światem, e, tak jak Arkham Asylum. E, to, to faktycznie inna fabuła i tak dalej, ale lepsza, lepsza rozgrywka. No i zobaczycie sami, polecam bardzo tą część. Arkham Origins, Batman. E, powiem szczerze, jakoś nie miałem okazji do tego usiąść i więc nie wiem. Więc przepraszam, jeżeli powiedziałem, że każda mi się część podobała, bo podejrzewam, że ona też jest ciekawa, ale nie przeszedłem jej. I zobaczymy, jak to y, będzie z czasem. Może kiedyś ją nagram, może nawet gameplaya zrobię z tego. Zobaczymy. Przejdźmy do następnych gier. Serię Battlefield. Battlefield jeden. Powiem, że ta część mi się tak średnio podobała. Kupiłem ze względu, bo mam wszystkie Battlefieldy, które wyszły na trójkę. Od razu mówię, te co wyszły na trójkę już zakupiłem na czwórkę niektóre gry, bo ponieważ wolę kupić te co już wyszły z trójki, kupić na czwórkę niż ten. Niektóre posprzedawałem, ale to ze względu na to, że ja mam tylko dobre tytuły. Nie będę się przechwalał, ale ja sądzę, tak? Nie wiem, jak wy sądzicie, bo to jest wasza oczywiście sprawa osobista. No, krótko powiedzono, strzelanka F P S. Dużo nie powiem o niej. Battlefield Bad Company. Yy, to też dużo nie powiem o niej. Strzelanka też mi się za bardzo nie podoba. W ogóle seria Battlefield za bardzo mi się podobała. Lubię strzelanki, ale, ale nie, nie aż tak. Battlefield trzy. No, może być, ale nie do końca. No, moi drodzy, w tym odcinku wszystko. Zobaczymy się w następnym odcinku już wkrótce.